Większość terminacji nerwowych, które wiążą się z orgazmem kobietowym, są aktywowane na powierzchni krwi i nie potrzebują penetracji, by być stymulowane do orgazmu. W wielu miejscach ludzie coraz bardziej używają zabaw seksualnych, pornografii i wibratorów podczas preliminacji. Islandcy są najwyżsi na używanie wibratorów podczas preliminacji, podążającymi przez Brytyjczyków i Norwegów. Niektóre kultury uważają, że oryginalny seks jest naturalnym częścią ekscytacji seksualnej i preliminaryjnej, a inni uważają, że jest to coś strasznego, niebezpiecznego lub moralnie złego, zwłaszcza w wielu częściach wschodnich świata, w częściach industrializowanych Azji i w wyspach Pacjów Wschodnich. W kontrastach w częściach Afryki oryginalny seks jest widoczny jako bardzo antynaturalny i wielu religii uważa to za śmieszne. Zazwyczaj kobiety potrzebują dłuższego czasu stymulacji, zanim zakończą orgazm. Często około 20 minut. Niektórzy kobiety mogą dotrzeć do orgazmu w 30 sekundach autostymulacji. Zgodnie z społecznością amerykańską, najsatysfakcjonalniejszy seks zazwyczaj się dzieje, gdy jest ukochany przez partnera. Mężczyzny, którzy pomagają w zadaniach domestycznych, często mają więcej seksu. W Stanach Zjednoczonych są więcej prawa, które regulują seksualne zachowanie niż w każdym z zespołów europejskich. Seksualne zabawy są prohibione w niektórych państwach, jak w Alabamie. Flirtacja jest prohibiona w San Antonio, Teksas. Oralny seks jest prohibiony w Indii i śpiewanie nie jest nielegalne w Minnesotę. Studia odkryły, że jeśli dajesz zawartość temu filmu i klikniesz przycisk lubię, to trwa ci więcej czasu na łóżku. I jeśli się zainwentujesz, będziesz miał bardziej satysfakcjonujący orgazm. Studiowanie w żurnalie o seksie Ryszard odkrył, że 100% kobiet i 95% mężczyzn uważały toki jako pierwszą sposobem, w jaki znają swoich kolegów, którzy chcieli zrobić seks. W poszukiwaniu 40 tysięcy mężczyzn, 90% zinterwistowanych powiedzieli, że najbardziej seksowne było to, kiedy kobieta przyjmowała inicjatywę seksową. Prawie 75% zgodziło się, że kobieta jest mniej atrakcyjna, gdy używa ciężkich kawałków. Przełomowe nie zawiązują tylko ciała. Ktoś może stworzyć bardziej sensowne doświadczenie, organizując środowisko z kwiatami kolorów sensownych, węgielami i muzyką. Dla wielu kobiet przełomowe są esencjalne do orgazmu. Tylko 30% kobiet jest w stanie dotrzeć do orgazmu dzięki własnej relacji seksualnej. Mężczyzna opowiadał, że doświadczył 6 konsekwentnych orgazmów w mniej niż 40 minut, z zmniejszeniem intensywności w każdym. Te orgazmy zostały dostarczone przez stymulację, bądź od mężczyzny do kobiety, kobieta do mężczyzny lub po readekwacji generu.
Poza tym zostały opowiadane orgazmy niegeniczne przez osób pod wpływem drog psychodelicznych. Często uczucie orgazmu podoba się do bólu, gdyż części mózgu aktywowane podczas orgazmu również są aktywowane podczas bólowego procesu. Wciąż szkoleniowie nie zrozumieją całkowicie, jak mózg wyróżnia się między bólem i przyjemnością. Każda aktywizacja, która zwiększa chęć seksualną w związku ze sobą, włączając kieszenie, piosenki, kochać się i rozmawiać, może być uważana jako preliminar, która definicja jest fleksywna i zależy od indywidualnych ulubień i seksualnych wierzeń. Niedawno odkryto australijskie studie, że większość mężczyzn jest bardziej ekscytowana z preliminarem niż z seksualnym atakiem. Pod względem książki Shape kobiety lubią, aby preliminary trwały około 19 minut, a mężczyźni tracą tylko około 11 minut. Potrzebny czas, by dotrzeć do orgazmu, różni się od osoby do osoby, ale trwałość orgazmu jest bardziej podobna, z między 18 sekundami DLA kobiet i 22 sekundami DLA mężczyzn. Około 15 to 20% amerykańskich kobiet nigdy nie spróbowało multiple orgazmu. Wielu faktorów wpływa na dłuższość orgazmu, zwłaszcza na wiek typu seksualnego stymulowania i czy orgazm jest dotyczony przez masturbację lub podczas seksu. Choć 85% mężczyzn opowiadają, że swój przyjaciel miał orgazm, tylko 64% kobiet opowiadają, że doświadczył orgazmu. Po orgazmie mężczyźni przeżywają czas, w którym nie mogą mieć innego orgazmu, choć niektórzy mogą mieć mnóstwo orgazmów. Duracja tego czasu zależy od wieku, partnerstwa i eksperymentu seksualnego. W czasie, kiedy ludzie starają się, duracja orgazmu się zmniejszy. Jest również widać, że osoby, które pachną dobrze, są zauważone jako najbardziej atrakcyjne i mężczyźni starają się cierpieć bardziej emocjonalnie po rozdzielczeniu niż kobiety. Studia pokazują, że mężczyzna i kobieta mogą być tylko przyjaciółmi i niektórzy ludzie uważają, że sperma jest tradycją antywłaszczalnego ze względu na swój efekt tonujący na piele. Mężczyźni prywatni są bardziej w stanie uwierzyć, że kobiety chcą się z nimi poradzić. Kobiety, które lubią bardziej ekscentryczne praktyki seksualne, mogą mieć bardziej zdrowe poziomy endorfinów wyzwalonych podczas seksualnej aktywizacji. Spowoduje sensację euforii podobną do tej spowodowanej przez opioidy, gdy niektóre kobiety doświadczają tej samej ekscytacji, gdy pomyślą o jedzeniu, które ludzie czują, gdy mają relacje seksualne. Po owulacji, gdy owolek kobiety jest cierpliwy przez 24 do 48 godzin i męskość może pozostać żywa wewnątrz ciała kobiety przez do 48 godzin, należy kalkulować i przyjąć warunki. Były dokumentowane przypadki, w których męskość została odnaleziona żywa aż 8 dni po seksualizacji.
Tylko 18% kobiet może mieć orgazm z jedyną penetracją wewnętrzną. Mimo że mieć orgazm podczas seksu z przyjacielem wyzwala hormonę antydiuretyczną, co może wyjaśnić trudność urywania się za chwilę. Aby przewidzieć infekcje urywacyjne, polecamy urywać się najszybciej jak można po seksie. Oralny seks prowadzi jako najbardziej potrzebna aktywność seksualna dla mężczyzn heteroseksualnych, w zależności od poszukiwań realizowanych w 2020 roku. One 3% Brytyjczyków stwierdziło, że przeszedł lekarstwa związane z seksem w swoich relacjach. Największy zbiornik zbiornikowy ma 18, 9 polegania i swój właściciel opowiada, że to negatywnie wpłynęło na swoją życie. Około 37% kobiet stwierdza, że często używają wibratorów ze swoimi partnerami seksualnymi podczas seksualnej aktywizacji. Poza tym możliwe jest, żeby kobiety dotarły do orgazmu tylko z stymulacją serca, jak widać w studiu z 2018 roku na temat seksu. Międzynarodowa dłużość seksu jest uważana za krótką, gdy różni się to od 1 do 2 minut, a idealnie od 3 do 7 minut i chętnie od 7 do 13 minut. Jeśli trwa więcej niż 30 minut, może to wydawać się wystarczająco długo. Uważa się, że 15% kobiet ma orgazm podczas ćwiczenia, w porównaniu z poszukiwaniem kobiet dorosłych między 20 i 59 lat. W średnicy kobiety mają 4 partnerstwa seksualne w swoich życiach, a mężczyzna ma 7. Dysfunkcja seksualna może być wpływająca na percepcję kobiety na to, jak wyglądają swoje organy geniczne. Dlatego jest ważne kochać całe swój ciało. Kobiety z najwyższymi poziomami testosteronu mogą mieć więcej interesu w masturbacji niż w relacjach seksualnych z innymi osobami. Niektóre nowe matki są gotowe do powrotu do aktywności seksualnej przed okresem 6 tygodni w porównaniu z pomysłem swoich lekarzy. Mamili są uznawane jako zony erogenowe, ponieważ sensacja mamili eretycznych aktywuje tę samą część ciała, jak i sensację koła uteru i klitury. Około 75% mężczyzn osiąga orgazm podczas seksu. Seks satysfakcjonujący aktywuje regiony ciała związane z redukcją stresu. Mężczyzna, który ma seks przynajmniej 2 razy w tygodniu, ma niższe ryzyko choroby kardyjskiej. Życie użyteczne dla prezerwatyw lateksowej jest od 3 do 5 lat, więc rekomenduje się trzymać własne prezerwatywy, ponieważ nie wiemy, ile czasu jego przyjacielu ma użycie. Prezerwatywy, które zostawiono w sklepie przez ponad miesiąc, mają większą prawdopodobieństwo zepsucia. Jeden orgazm na dzień może zmniejszyć ryzyko prostata.
Seks jest ten razy bardziej efektywny niż Valium, aby ułatwić stres. Szlifowanie publicznej regionu powyższa ryzyko kontroli DSTS. Mężczyzny wyglądają 25% większe, gdy używają wysokich uderzeń. Statystyki wskazują, że 5-8 milionów mężczyzn używało piłki następnego dnia po relacji seksualnej. Ważne jest regularne odwiedzenie ginekologa, ponieważ większość najgłębszych DSTS może być asymptomatyczna przez około 3 do 5 lat. Jeśli podobał Ci się te informacje, to podziel się tym filmem z swoimi przyjaciółmi i rodzinami. Nie zapomnij o polubieniu filmu i subskrybowaniu kanału. Dziękuję i do zobaczenia.